Cześć, z tej strony mówi Marcin Korowaj. Chcę Wam opowiedzieć trochę o logistyce wydarzenia i o scenariuszu. Słuchajcie, jeżeli jedziecie z Bemowa Piskiego, to wjeżdżacie tą drogą, a jeżeli z Orzysza również tak samo tą drogą, to jest droga wjazdowa na poligon, tu będą nasze drogowskazy. Parkujecie tutaj i udziel, idziecie na rejestrację, jeżeli się zarejestrowaliście, zabieracie samochody, jedziecie na pole, na stosowne pole namiotowe, albo do Koalicji, do Koalicji Zachodu, parkujecie tu, tu jest wasze pole namiotowe, albo do R W. Też macie pole namiotowe i parking. Słuchajcie, ważne rzeczy, co należy wziąć, jeżeli przyjeżdżacie na, na Combat Alert, obowiązkowo i w ogóle nie ma żadnej jakby dyskusji. Po pierwsze, słuchajcie, dziewięć litrów wody na osobę. Po drugie, i to jest, to jest absolutnie minimum, po drugie, słuchajcie, mrygające światło czerwone i kamizelkę seledynową. Um, oczywiście w każdym punkcie macie firmę cateringową i w każdym punkcie um, um, są, są punkty, punkty medyczne, jest kawa, herbata. Natomiast te rzeczy musicie mieć, bo z naszych doświadczeń wynika to, że później, jeżeli są ludzie w terenie, okazuje się, że w manierce nie ma, nie ma wody. I, i musicie przyjechać po prostu przygotowani na tę imprezę, bo przyjeżdża, przyjeżdżamy w, na w szczery, w szczery, w szczery las. Możecie zabezpieczyć też kilka groszy właśnie na, na posiłki w firmach cateringowych. Teraz słuchajcie, przejdę do omówienia scenariusza. To jest Las Serce. To jest teren, który wyodrębniliśmy w ramach poligonu. On ma siedem kilometrów na pięć. Natomiast od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent scenariusza będzie prowadzonych właśnie na tym terenie tutaj o. I tu są e, trzy obiekty strategiczne. P cztery, P osiem i P jedenaście. Każdy z tych obiektów to jest zaimprowizowana kopalnia wydobycia uranu. Każdy z tych ob- obiektów jest obiektem ufortyfikowanym. I główne zadanie brzmi w sposób następujący dla obydwu stron. Z jednej strony zająć właśnie te obiekty i wydobywać z nich urobek w postaci co dwie godziny z każdego z tych punktów wyjeżdża um, skrzynia z uranem, specjalnie oznaczona, zaraz ją pokażę, jak wygląda. I za wydobycie takiej skrzyni i dostarczenie do sztabu R W albo do sztabu K Z pozyskujecie jeden punkt. Ale jeżeli uda Wam się przejechać przez punkty wzbogacania uranu z tą skrzynią, to są te urządzenia, które gdzieś tam możecie zobaczyć na, na Facebooku i pozyskać stosowne stemple, to y, otrzymujecie za każdy dodatkowy stempel e, czyli wzbogacenia uranu. E, dodatkowy punkt, czyli z jednej skrzyni możecie pozyskać cztery punkty. I to nam generuje pewną dynamikę na tym całym terenie. Dodatkowo w każdym ze sztabie, w, w każdym sztabie, zarówno w K Z, jak i R W, jest dwanaście kopert, które są otwierane również co dwie godziny przez dowódców i generują ruch na całym terenie. To są tak zwane zadania specjalne, czyli to jest to od trzydziestu do czterdziestu procent. Teraz pokażę, słuchajcie, jak wyglądają skrzynie. No, skrzyni Wam nie pokażę, no to przyjdziecie zobaczyć, ale jak wygląda taka karta. Czyli z jednej strony mamy symbol kopalni, to są te punkty, o które mówiłem. Mamy godzinę wyjazdu, czyli powiedzmy, jeżeli wyjeżdża o dwudziestej drugiej, to musi być dostarczone do godziny zero zero, dwie godziny na dostarczenie. Kto wydał skrzynię, kto transportuje skrzynię, kto odebrał skrzynię, wpisujecie swoje I D, datę. Macie też pieczątki z punktów wzbogacania uranu, czyli można finalnie pozyskać cztery punkty. Reasumując, w interesie każdej z drużyn, i to jest główne zadanie, zarówno po stronie R W, jak i K Z, jest pozyskanie i kontrolowanie punktów P cztery, P osiem i P jedenaście. W każdym z tych punktów znajduje się dwanaście skrzyń, które będą właśnie wydobywane co dwie godziny i możliwość przejechania z tymi skrzyniami przez punkty wzbogacania uranu, o ile jest to możliwe, i dostarczenie do, do sztabu. Scenariusz został tak, to jest bardzo ważna informacja, scenariusz został ułożony tak, że można go zrealizować nie mając nawet jednego samochodu. Z każdego z tych punktów możecie dotrzeć w dwie godziny do swoich baz i w międzyczasie zaliczyć punkty wzbogacania uranu. W dwie godziny da się dojść ze skrzynią z punktu P jedenaście, zaliczając punkty wzbogacania uranu zarówno do R W, jak i K Z. A więc to jest ważna informacja, bo można skrzynię transportować właśnie na dwa sposoby. Poprzez małe oddziały, które zaliczają te punkty i dostarczają, ale również poprzez konwoje. No i dodatkowo, tak jak mówiłem, mamy te zadania specjalne. To tyle, słuchajcie, z mojej, z mojej strony. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia na imprezie.